Siema, siema. Dzisiejszym bohaterem tego odcinka jest ten wyciąg. Podaję wymiary na prośbę jednego z widzów, czyli tak. Prowadnice mają dwieście dwadzieścia centymetrów długości, wysokości. Szerokość, szerokość tego, co wcześniej mierzyłem, wychodziło jakieś pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć centymetrów. Ech. Długość, znaczy długość, też taka jakby szerokość od kółka. Stąd do pierwszego kółeczka do osi to jest czterdzieści cztery centymetry. E, e, jeszcze pasuje zmierzyć szerokość między tym kółkiem a tym. Zaraz, musiał centymetr schował. Jeszcze raz. Tu jest trzydzieści jeden centymetrów od osi kółka do drugiego kółka też oś. No i co więcej? Co więcej, zaraz, zaraz, jeszcze, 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 jeszcze taka czterdzieści trzy centymetry. czterdzieści trzy centymetry od, od, odtąd dotąd czterdzieści trzy centymetry. Nie wiem, ale jeśli targasz więcej niż przynajmniej te sto pięćdziesiąt kilo, to te prowadnice zrobiłbym z grubszego materiału. Kiedyś może, jak będę robił drugi podobny wyciąg, to zrobię go z gru-, z grubszego materiału. Także jak na chwilę obecną cały czas zdaję egzamin, wytrzymuję. Tam go troszeczkę do sufitu też domocowałem, ponieważ przy dużych ciężarach minimalnie już te prowadnice się wyginały. Dlatego jeśli kiedyś zrobię następny wyciąg, to będzie z grubszego, mocniejszego materiału. A jeśli jakieś masz jeszcze pytania, to pisz w komentarzu, odpowiem. Dzięki za oglądalność. Pozdrawiam, cześć.